Siemanko, siemanko, tutaj Don Marco, Donowaszka, Donowanka. Słuchajcie, dzisiaj Wam powiem, jak zrobić macro na postaciach. Już ja zrobię Wam takie zaawansowane już macro na 3 postacie, że będziecie sobie mogli, powiedzmy, iść gdzieś i zostawić te postacie, żeby biły, ale pamiętajcie, że ryzykujecie tym, że Wam wyskoczy kapcza. Ktoś Was zreportuje, czy tam GM wam zrobi kapczę i ryzykujecie, że zostaniecie tam jaila na 2 godziny na tym serwerze. Tutaj działa loop macro. Loop macro znaczy, że klikacie na niego prawym i to macro cały czas po prostu działa, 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 nie? Ja Wam pokażę to na 3 postaciach po kolei, jak to zrobić. Dobra, przechodzimy, nie będziemy pierdolić. Pamiętajcie o lajku, tam jak chcecie to suba. Piszcie w komentarzu, jeżeli chcecie jakieś makra na specjalne postacie typu Hawkeye i tak dalej, i tak dalej. Ja Wam pokażę w zamkniętej miejscówie. Takie są najlepsze makra, nie? Tutaj mam Nekrusa. Pierwsze co robimy oczywiście to jest tutaj musimy się zaopatrzyć w czekajcie, bo nie wiem jak ta postać, 1800, jak wyglądają manapotki, speed shoty, dobra, wszystkiego dokupimy sobie, tak czy siak. Dobra, także manapotki, wchodzimy. Kupimy też major potionki, kupimy sobie 100, bo to się naprawdę przyda. I nie polecam robić tego bez, widzicie, ja będę robił z OL-em, bo dzięki temu mam zawsze trochę hapsa i tak dalej. Mana potek kupimy sobie od razu 250. Kupię sobie od razu też na tej postaci Spirit Shoty ze 2000. I tak, normalnie jest też inne macro, że ta postać sama z siebie, czekajcie, sobie tutaj powiększę, sama się wychiluje, ale ja robię tak, że ja to mam gdzieś, bo biorę ze sobą donowankę na OL-u, która serduszkiem uleczy na wystarczająco cały czas na full HP. Mam też tutaj ze sobą spoiler, który będzie ze mną spoilował na macro. I ja dosłownie, szczerze powiem, ja nie będę robił nic. Na drugim monitorze będę sobie oglądał filmik na YouTube czy jakiś film i czasem luknę na pierwszy monitor. Czy tam ktoś mnie nie bije i tak dalej. Dobra. Bierzemy sobie rebuffa. Od razu też mówię, że Nekrus będzie latał bez żadnych owocków, bez niczego, będzie latał tylko na Desk of Concentration, ale to sobie odpowiem później. Dobra, teraz przełączam sobie na OL-a. OL-em też sobie zrobię to samo, bo tutaj shotów też nie mam za dużo i tak dalej, także shop. Najpierw trzeba kupić sobie wszystko i zależy, ile chcecie tam zostać. Ja kupuję więcej.
Bo chcę zostać dłużej. Jedyne co będę robił, to będę chodził sobie po prostu na bok po rebuffa. Tak co 40 minut będę sobie brał postać na bok i brał rebuffa. No ma na potki. Na OL-u potrzebujecie ich dużo. Ja sobie wezmę 300, bo ich potrzeba naprawdę dużo. Bo to zżera many. A ja jadę i na HP, i na CP. Że w razie PvP też mi odnawia CP. To Wam zaraz też opowiem, bo no, można iść na bok i nie patrzeć w ogóle na postać, a ja niestety, ja siedzę przy komputerze, sprawdzam co chwilę te postacie, także nawet jak mnie ktoś zaatakuje, tak naprawdę to ja to widzę od razu. Dobra, Donowanka też ubrana, weźmiemy sobie rebuffa. To nie Alt B, buffer. Dobra. Jeszcze ja do tego, bo trzy konta są maksymalnie na tym serwerze L2 Pandora. Zapraszam serdecznie. Jest naprawdę spory online. Jak możecie zobaczyć, tutaj też są ludzie wszędzie. Zresztą wszędzie są ludzie. Tu o spota to trzeba walczyć, bo inaczej to ciężko. Na Machalko. Teraz tak, bo ja, czekajcie, bo ja nie byłem też długo na tej postaci. Tutaj mam też recki. Jest 13 milionów. Muszę sobie po prostu zapamiętać, ile było, bo to nie jest moja postać. Ogólnie tutaj też sobie dobiorę. O, tutaj też musimy dokupić, bo niestety Spoil to jest najczęstsza postać w moim macro, która pada, bo dostaje duże hity i czasem nie da się jej po prostu wyhealować na macro, nie? Także ile jeszcze mamy shotów? Czekajcie, żebym sobie zobaczył. Aha, shotów już nie ma w ogóle, dobra, także musimy ich dokupić więcej. Znaczy ona nie potrzebuje w ogóle bić, tak woli ścisłości. Ona ma polkę, a ja nie chcę, żeby biła z polki, bo będzie więcej zgarniać. To sobie założymy to. Są szoty. Kupimy jej troszkę. I tak, ja mam ogólnie już makra zrobione, ale tak, teraz Wam powiem na tym serwerze, jak to wygląda, bo ten serwer jest też fajnie zrobiony. Ja odpalam sobie, przepraszam, nie opcję, macro. Teraz tak, ja już tutaj mam macro zrobione ogólnie, jedno, drugie, trzecie. Dobra, usuniemy sobie je, bo i tak w sumie ich już nie potrzebuję, muszę je zmienić. I teraz są dwie opcje. To macro też nie działa tak super. Po pierwsze, macro name. Dajecie sobie spoil sweep. Tutaj i piszcie sobie tutaj spoil sweep Ja sobie napiszę PTX2 i pierwszy daję sobie slash. I tutaj macie tak, tutaj macie preset. Na tej Pandorze macie od razu gotowe makra. Macie assist, ja to potem też będę wyjaśniał powoli. Ale tak. I tutaj sobie przesuwacie sobie to. Macie party 1 i teraz tak. To też sobie potem rozłożymy. I tutaj nie chcę ataku, tylko chcę use shortcut 1, 2, use shortcut 1, 3. Czyli teraz tak, wychodzi jedynka, ta pierwsza tutaj, ta co jest tutaj, to jest pasek, to jest pierwszy pasek. Jakby tutaj była, jakbym tutaj dał dwójkę, to znaczy, że to jest drugi pasek. No ale my mamy jedynkę, nie? Czyli pierwszy pasek i drugi skill. Tutaj to, czyli drugi skill. No L2, tak? Czyli rzuca co chwilę masowego spoila i to samo tutaj. Co chwilę będzie rzucał mass sweepa, sweep festival. No na klasiku to jest spoko, nie? Także tutaj to było spoko. Ja sobie jeszcze zmienię ikonkę, żebym po prostu wiedział. O, przekładamy sobie na pasek, prawym ją włączamy. I zobaczcie, że on teraz nawet tutaj w mieście no nie może, ale normalnie on na każdej miejscówie, gdzie tylko może, on będzie cały czas próbował wyciągać, nie? To jest pierwsze. I jak wpiszecie sobie takie makro, to tutaj jak macie tak wpisane, to rozkoszą, jakbym grał, czekajcie, wrócę sobie rozkosz, to jeżeli ja siebie stargetuję, czekajcie, zinwituję teraz też Machalko. Jak macie takie makro, czekajcie, bo konta, i teraz patrzcie, co się dzieje. Dobra, i teraz widzicie, ja mam target na Machalko i on się nie ruszy, nie? A teraz dam target na siebie i powinien zaraz przyjść do mnie. No, Machalko. Aha, czekajcie, czy ja włączyłem makro. A, nie włączyłem. Dobra, już włączyłem. A, widzicie? I to makro pozwala na to, że na przykład jak chcecie iść dalej i chcecie odrzucić miejscówkę, widzicie, on tam próbuje. A teraz kliknę na siebie i patrzcie, co się dzieje. Machalko idzie za mną, tak? Za każdym razem, tylko musicie o tym pamiętać, że wasz target to jest też target drugich.
Czekajcie, bo tutaj Huxi streamer, Huxi Live, zapraszam na jego streama. Chłopaki ogarniają. Bardzo fajny streamek. I tak, i widzicie, patrzcie, teraz na przykład ja zostanę tutaj i zrobię target taki. Patrzcie, co się teraz stanie z Machalko. Już obrócił głowę i poszedł. No troszkę to czasu zajmuje, ale widzicie, poszedł sobie sam. Ja nie przełączyłem okna, macie cały mój pulpit. Zmienię znowu na siebie. Troszkę mu to zajmie, ale zaraz wróci do mnie. Także wasz target, jaki wy macie na targecie, odpowiada za spoila i tak samo normalnie za drugiego maga, bo możecie mieć dwóch magów. Ja Donowankę używam nie jako maga do bicia, tylko jako healera, jako bishopa powiedzmy. Dobra, czyli to już jest ustalone. Teraz przełączamy sobie na Donowankę. I teraz tak, Donowanka jest OL-em i Donowanka tutaj ma już zrobione macro, bo już z nią też siedziałem, ale zrobimy sobie nowe. Teraz tak, damy sobie heal. No i co tu się stało? Heal. Heal CP i HP. Bo ja przeważnie, jak już siedzę na jakiejś miejscówie z takim levelem, no ustalam sobie i odnowę CP i HP. Tylko że jest jeden problem, to zżera naprawdę dużo many. I jeszcze ja mam odjętego mena, więc tym bardziej mi to zżera więcej. Teraz tak, dajemy sobie. Tutaj już nie musicie nic wpisywać, żadnego asista, nic. Znaczy możecie sobie dać follow, ale nie polecam. Ja tutaj po prostu wpisuję use shortcut 1 1, czyli będzie mi teraz używał cały czas tego serduszka, jak tylko może. Shortcut 1, 3. Czyli teraz, jak sobie go zapiszę, czekajcie, ja sobie dodam też ikonkę. O, save. Czyli teraz, jak sobie go dam tutaj, to on będzie cały czas po HP i CP. I widzicie, cały czas, jak tylko w sumie może, to spamuje. Ale to zżera dużo many i nawet na automatycznych mana potkach, no to jest za dużo. I czasem, jak już wiem, że siedzę długo na tej miejscówie, ja po prostu przesuwam tego CPK i on dalej będzie robił automatycznie, ale tylko HP. Czyli nie będzie mi odnawiał CP. Ale jak widzę, że jest PvP, robię szybki switch okien, przełączam sobie skilla pyk na dół, przełączam okno i biję się z gościem, a Donowanka mi odnawia HP, tak? To jest takie po prostu. Także na razie też muszę to wyłączyć. To zostawiamy na razie. I tutaj też musimy wyłączyć na razie o. Dobra, i teraz tak. Jesteśmy zakupieni ze wszystkim.
Spoiler. Tak. Teraz tak, na Pandorze mamy taką opcję, więc sobie robimy tam, przepraszam, teleport. Pokażę Wam na najlepszej miejscówce, bo na takie makro najlepsze są zamknięte miejscówki, nie żadne pola, żebyście musieli latać i tak dalej, nie? Bo jeszcze na Nekrusie będę musiał zmienić tą... Dobra, jest pierwsza selka wolna. Tutaj na szczęście nie są agro, także możemy sobie wejść nawet i pierwszym spoilem. Ktoś tu bił, ale poszedł. Bo ja Wam pokażę na Nekrusie, jak robię, żeby on sobie sam bił, tak? Do tego potrzebujecie parę groszy, dosłownie, żeby jakąś monetę, jakiś plastik, cokolwiek, żeby zablokować klawisz F1. Czy tam F2, F4, na którym tam klawiszu macie bicie, nie? Dobra, podchodzimy sobie tutaj. Stawiam sobie wszystkie postacie na środku. I teraz tak, rozkosz, widzieliście, nie jest ustawiona na nic, ale teraz robimy tak, najpierw. Czekajcie, jeszcze muszę dodać Donowankę do party. Ok. Widzicie, on tutaj próbuje trenować. Dobra, teraz tak. Otworzymy sobie makro i przerobimy sobie to makro. Widzicie, macie ja już to mam zrobione. Mam target next 2. No na tym serwerze na klasiku to działa. Nie wiem, czy na wszystkich to działa, czy nie. I to jest tak, że on mi zmienia target. Ja już sobie to wyliczyłem tutaj na takich mobach. To jest 8-9 sekund. Czasem bierze 2-3 moby na klatę. Może ich nawet wziąć 5 i nie padnie z tą donowanką, bo odnawia tyle HP, że da rady. Ja mam tutaj zrobione takie makro i widzicie, nie mam tutaj żadnego skilla do bicia, tak? Bo mój skill do bicia, jak sobie to przestawię znowu tutaj, bo tutaj jest mój. Zaraz Wam pokażę. Dobra, odpalamy sobie donowankę. Cały czas nas teraz będzie healować. Ma odpalone automatyczne potki na Pandorze. Odpalamy sobie spoila, żeby sobie rzucał, co ja namierzę. I teraz tak. Ja zaraz Wam tutaj chyba pokażę w tym filmiku. Biorę sobie dosłownie monetę. Tu mam 2 centy. Blokuję klawisz. Czekajcie, kliknę sobie prawym od razu. Nie, najpierw sobie blokuję klawisz F1, bo tam mam Dead Spike'a, tak? Czekajcie, bo źle wsadziłem. No. To mam Dead Spike'a. Mam teraz wciśnięte non-stop, mam wciśnięte F1, także jak na przykład teraz bym otworzył, nie wiem, Mozilla, Google Chrome, mam naciśnięte F1, także się otworzy w chuj rzeczy. Teraz daję Next Target.
Czekajcie, tutaj sobie odpalę Concentration. I patrzcie, odpalam teraz loop. Patrzcie, co się dzieje. Ja szczerze nie dotykam klawiatury. 8 sekund powinno się zmienić samo. Widzicie, HP mi schodzi, ale Donowanka daje rady. Mamy odpalone HP potki, normalnie powinny się używać. I samo zmienia target. Też stoję trochę w złym miejscu. Czekajcie, o, zaraz jak go zabiję. O, wyciągłem teraz F1. Trzeba, już zmieniło target, ale najlepiej stanąć sobie na środku. Tak. I patrzcie, co się dzieje. Widzicie, spoil co robi. Ja mam zablokowane F1, ja nic nie robię. Teraz spoil sobie robi sam. Nie za każdym razem też wyciąga, to prawda. Czasem też nie wyspoiluje, czasem tego. Widzicie, on cały czas próbuje wyciągać, spoilować, wyciągać, spoilować. Tu mi ktoś moby podpieprzył, także trzeba poczekać chwilę. Myszką możecie operować, tylko nie możecie dotknąć klawiatury. Jak tylko naciśniecie jakiś klawisz na klawiaturze, to z wasze zablokowane F1 już przestaje działać, nie? Mob się pojawił, złapało target, bije, a Machalko rzucił spoila i Machalko powinien wyciągnąć. No coś nie poszło. Tu już złapał następny target. Czasem też nie nadążam. Coś z tym Machalko. O dobra, rzucił teraz spoila, tak. O, mi zmieniło szybciej target niż zabiłem moba. Mówię, tam jest 8-9 sekund, ale jak dam 9, to jest troszkę za dużo, bo widzicie, mob padł i nic. Ale spoil wyciągnął dwa stile. Tutaj na czacie widzieliście. Zaraz znowu spróbuję wyciągnąć z tego Sepulcher Propheta. No, wyciągaj, nie? Wyciągnął jakieś Nightmare. Widzicie, no ale w tym momencie możecie sobie iść i zostawić postać, chyba że ktoś was zabije.
Zaraz wam pokażę, jak to wszystko ładnie już działa, nie?
Najpierw trzeba przełączyć znowu na Donowankę, odpalić, żeby healowało. To jest taka, tej Donowanki tak naprawdę nie potrzebowałbym, ale też do expa dostaję i mam jakiegoś heala, tak? Teraz tak, odpalamy spoila. Nie chcemy. Tu mamy spoila odpalonego, także wracamy tu. O, znowu wciskam F1, blokuję sobie klawisz jakąś monetą, plastikiem, czymkolwiek chcesz. Wciskam prawym. I teraz co 8 sekund zmienia target. Przeważnie zdąża zabić tego moba, jak nie, to nawet jakby 3, 4, 5 mobów, całą tą salkę jakby ściągło, to i tak da rady to wystać.
Ja jedyne co teraz robię, to już mam puszczony YouTube na drugim tam monitorze, czy tam na telefonie, czy idę sobie gdzieś. Dobra, no i teraz patrzcie. Tak zaczynamy. Donowanka leci na auto healu. Czekajcie, sobie jeszcze tylko szybko zobaczę w gabinecie, czy mam auto potion. Mam, dobra. Także Donowanka już odnawia HP. Czekajcie, zarzucimy też jej casting speeda. Pyk. Tu jest rozkosz. Potrzebujemy jeszcze spoila, żeby latał. I teraz rozkosz. O Boże, rozkosz. Dobra. Także na rozkoszy też casting speeda. Odpalimy sobie pyk, pyk, pyk. Blokujemy teraz F1 i w tym momencie postać bije dosłownie sama. Wszystkie trzy postacie. Widzicie, czasem ten spoil nie chce teraz wyciągnąć, ale wyciągnął na końcu, tak? Ja tutaj na takim harze, w tych backgrade'ach, w tym wszystkim, na takich buffkach i tak dalej, mam ustawiony delay 8 sekund na zmianę targetu. Możecie być potrzebować 9 i tak dalej, ale 8 dla mnie to jest odpowiednio. Ten Machalko, no niestety to jest na makro, nie ze wszystkiego chyba wyciąga, ale no tak 90% to wyciąga spokojnie tych maców, wszystkiego, tak? Widzicie, zmienił target szybciej niż zabił tego moba, ale to nie szkodzi. Zabije tego, no i zmienił target, a spoil tak czy siak ma sweepem wyciągnie z obydwu. Także teraz w tym momencie ja nie robię dosłownie nic. Jedyne co robię, no to czasem zerkam na ekran, może wlecieć enemy, tak my mamy jakieś wary czy coś. Widzicie, może mieć na sobie kilkanaście mobów, nie powinien paść. Aha, jest, no teraz już wiem dlaczego co się dzieje. Widzicie? Widzicie? Ja nie pomyślałem. Nie przywołałem sobie o, Raintedmana potrzebuję Raintedmana z Transfer Painem. Wtedy nie mam problemu z hapsem, bo bierze po połowie i tak dalej, nie? A Donowanka odnawia tak samo Raintedmanowi jak mnie i wtedy jestem cały czas na full HP. I mogę sobie tutaj siedzieć, bić level. To jest zamknięta salka na Giant's Cave'ie. Powiem wam, że na tym klasiku robię mniej więcej tak samo, wciągam siebie na środek. Najpierw wybijam ręcznie sam większość mobów i już mam przygotowane takie makra, więc wtedy tylko szybko przełączam postać. Odpalam makro, odpalam makro, odpalam makro i patrzę, jak sobie postacie biją.
Fakt, że czasem jest tak, jeszcze w takim ekwipunku jest tak, że no nie wiem, raz na pół godziny zdarzy się, że tych mobów nagle jest za dużo, albo te moby się agresują na spoila. No i niestety no, trzeba popatrzeć, bo czasem ten spoil niestety no, jest na razie najsłabszy, więc spada. No i trzeba go resnąć, szybko zrebufować i z powrotem do akcji. Ale trzy postacie odpalone. Jeżeli potrzebujecie jakieś makra, o których nie wiecie, albo nie wiem, macro na dwóch łuczników, albo macro na to i na Bishopa, żeby leczył taki, taki target, żeby robił to, żeby robił tamto, no to piszcie w komentarzach, subujcie kanał, lajkujcie, a ja na pewno Wam pomogę. I zapraszam na l2pandora.net.